Cześć, z tej strony ja, nagrywam kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z gry Roblox. Dzisiaj gram w Lab Experiment. Gra na Robloxie, link do, do gry będzie w opisie. Możecie zostawić subskrypcję i lajka. Z góry dziękuję. Mm. O, startuje się. Hmm? Mm. Tik. To jest moja, to jest kogo? Natalii jeden, dwa, trzy, dobra. Kub, Kub X. B T, B T Lukas Lody ekipy. Gdzie do, kto do mnie idzie? O! To się zamieniło? Usunęło? Tak. A już szedłem po tym moście. Kolejny most się... No to już nie mogę... To już nie mogę się dostać do żadnej platformy. O, gdybym miał speeda, to bym doskoczył. Ciasto. Jest. Nic się nie dzieje. Myślałem, że to ciasto wybuchnie. I wanna be some T V. C. No to aż zaskoczę. Najlepiej byłoby tam pójść. Wolę nie, nie próbować. No, najwyżej jak coś się stanie, to wtedy. Jak coś się stanie, to najwyżej wtedy. Pójdę. Spróbuję. sześćset. Gościu ma pięćset winów. Tu prawie sto, tu sześćdziesiąt osiem, sześć. A ile mam? Jeden. Hele. A, nie zauważyłem. Pioruny. Wi- Gościu, do... o, Hungry Shark. Nie ja. Ja nie chcę. O, dzień dobry. On będzie tak skakał.
Plate. Tumor, co, co się dzieje? Jakiś wiatr? Nie wiem, nie rozumiem. O, ściana, ja chcę mieć ścianę. All fall. Hmm. Ja idę tam. Hmm. Spróbuję. Dobra, udało mi się zaskoczyć. Ja idę na górę. Idę do niego, jak on ma humor. Do siebie nie idę, nie. O! O! O, o, oni giną. O, oni giną. On ginie na pewno. A nie, bo stoi na moście. Myślałem, że on stoi tu gdzieś bardziej. Hmm, lawa baba. To dobrze, że uciekłem w sumie. On dostaje ścianę, ale i tak. Wysokościowa jest trochę wyż, wyżej ode mnie. Od, ode mnie, od naszej. Od tumora. Gdzie jest tumor? Kaktus. Najwyżej tu ucieknę, albo tu, nie wiem. Jedna sekunda. Szansa. Random position. Random position. Jak ona się będzie tak ruszać? Dobra, było blisko, było blisko, a już bym nie zauważył, to jest tumor? Nie. Ja idę. A, oni zginęli. A to tu stoję. Ale się nie da nas stać na tej platformie w jednym miejscu. Niestety. Meteor, znowu meteory. Elfy. A. To. To. Co się dzieje? Aha, ma podzielone. Ma podzielone na cztery kawałki. To się w ogóle przesuwa. Jail or fall, fail.
Dobra, idę do niego. A nie, bo to już zaraz będzie spadało. To nie. Drift? O co, o co, o co z tym chodzi? Drift. Plate. Fajna nazwa. Jest tumor. To jest tumor, dobra, ten szary. Nie spadamy w dół? Nie. Jest. Ja na niego patrzę, jak on ginie. Jak on ginie, to to... On chyba wygra. On wygra. Na pewno. On wygra. Ja zginę, bo on zginie. Ja już skaczę. Dobra, żyję jednak. Myślałem, że zginę. Myślałem, że zginę. Kogo to jest? Tile. O, moja? A to dziękuję. A to wchodzę na swoją. I z powrotem na swoją. A to zabiję? Tracę życie, okej. Ale da się to przeskoczyć. Meteor shower. Shower. Gdzie jest? O, tu to jest ten monitor. Top trzy mam. Mam top trzy. Wszyscy są na mojej platformie. Do widzenia, idźcie. Ink. No to wiem, co tu robi akurat. Dajcie mi! Łe. A to ja idę. Tak, dostałem. Ale trzecie miejsce. Trzecie miejsce. To też będzie dobre miejsce. To też jest dobre miejsce. Ghost. Duch. No, oni są duzi. Du, duzi. No dlaczego im się powiększa to? A ja zostałem w ogóle jakimś ułamkiem. Window. Oj, jak oni by mi dostali window? No i zginąłem. Hmm. Ale całkiem dobrze. Trzecie miejsce, dwa i pół, no to dobrze. Dobrze mi poszło. Chyba.
Chyba mi dobrze poszło. No to pójdę jeszcze na następny. dwanaście. Jeszcze jeden. To już mogę zginąć wcześniej, to mi nie przeszkadza. Hmm. Dlaczego ja nie mam piramidy? Well, just, it's just fun. That's just fun. Obsession. Dajcie, dajcie moją, dajcie moją platformę. O, ta platforma. A to też się wydłuża. No, mushroom. No, tu są grzyby. Grzyby. Floating. Mina. Ktoś dostaje minę, ale na tej mapie to jest... Mina jest niepotrzebna. Bo i tak wszyscy. Jestem szybszy? No jest. Co to się dzieje? Platforma się zwiększa. Tak, kliknę R. A, to już jestem totalnie szybki. Zostaje piętnaście. Ale ja stoję na swoim. Niektórzy nadal stoją na górze, ale ja schodzę na dół. No mi się wydaje, że jestem szybszy. Windows. Windows. No nie, no kolejny raz dostałem od tego. O nie, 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 nie. A, dobra, myślałem, że to jest klatka. Już, już ktoś wszedł? Chciałem zobaczyć, ile to zadaje pieniędzy, H P. Da się wejść? Nie da się. Ale w zasadzie każda, każdy jest połączony. No tu jest połączenie i to oni są połącze, połączeni i oni, my jesteśmy połączeni i my jesteśmy razem tutaj. No R. No i dostałem. Widzimy się w następnym odcinku jutro.